Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie w środę 3 maja i zapraszam do oglądania aktualności. Za nami pierwsze trzy majowe święta. Pogoda nie zawsze sprzyjała spacerom i wypoczynkowi na świeżym powietrzu, bo było dosyć chłodno. Podobnie było trzeciego świątecznego dnia. Nie popsuło to jednak świątecznego nastroju. Dziś, to jest 3 maja, w Święto Konstytucji na Placu Wolności uczczono pamięć trzech mieszkańców Szczecinka, którzy 3 maja 1946 roku czynnie zaprotestowali przeciwko łamaniu zasad demokracji. Mieszkańcy miasta wyszli na ulicę, gdy ówczesne władze zabroniły organizowania jakichkolwiek obchodów. Wtedy to trzej mieszkańcy Szczecinka, Julian Chodoruk, Bronisław Kopacz i Antoni Lewański, członkowie PSL, podjęli decyzję o niedostosowaniu się do zaleceń władz i nie odwołali zaplanowanych uroczystości. Wcześniej bowiem podczas spotkania międzypartyjnego ustalono, że obchody święta 1 maja zorganizują PPR i PPS, a 3 maja PSL. Informacja poszła w miasto i w ostatniej chwili, gdy zabroniono organizacji pochodu, już nie dało się go odwołać. Postanowiono też zamiast planowanego pochodu zorganizować pogrzeb demokracji. Stolarz Antoni Lewański wykonał małą trumienkę, którą niesiono na trasie pochodu. Demonstracja trwała kilka godzin. Po pochodzie organizatorzy stanęli przed sądem i zostali skazani na długoletnie więzienie. W 1991 roku trzej bohaterowie zostali uhonorowani tytułami Zasłużony dla miasta Szczecinka, a 6 lat później na Placu Wolności odsłonięto tablicę im właśnie poświęconą. Od tamtego czasu co roku 3 maja odbywają się uroczystości upamiętniające Święto Konstytucji i wydarzenia z 1946 roku. Również w tym roku na placu spotkali się mieszkańcy Szczecinka, by uczcić pamięć tych wydarzeń. Po wystąpieniu burmistrza pod tablicą złożono kwiaty. Wczoraj, to jest 2 maja, obchodziliśmy święto flagi. Co roku tego dnia Polacy z dumą eksponują flagi na zewnątrz. Każdy z nas może uczcić biało-czerwoną poprzez jej wywieszenie na przykład w oknie czy balkonie swojego mieszkania, czy przed domem. Czy tak jest wszędzie? Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej to jedno z najmłodszych świąt państwowych. Zostało ustanowione w 2004 roku. W tym dniu szczególnie upamiętniamy historię polskich barw narodowych, symboli oraz tradycji patriotycznych. Polska flaga ma tradycje heraldyczne. Biel pochodzi od orła, i litewskiej Pogoni, a czerwień od tarcz herbowych, na których oba godła są umieszczone. Jak co roku władze państwowe zachęcają do wywieszania flag narodowych na swoich posesjach. Nie wszyscy odpowiedzieli na ten apel. W Szczecinku poza flagami rozmieszczonymi przez służby komunalne niewiele jest wywieszonych przez mieszkańców. W najbliższy weekend będzie się działo. W sobotę 6 maja motocykliści otwierają sezon. O godzinie 11 w Kościele Miłosierdzia Bożego msza i poświęcenie maszyn. O godzinie 12 przejazd ulicami miasta, a od 12:30 festyn w parku w okolicach Muszli. O godzinie 12 w strefie aktywnego wypoczynku rozpocznie się festyn pod hasłem Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Natomiast w Luboradzy, gminie Barwice, odbędzie się bieganie pod hasłem Luboradzka Dycha. W niedzielę w Luboradzy zawody rowerowe ZLMTB. Tymi zaproszeniami kończymy dzisiejsze aktualności. Po reklamach obejrzymy relacje z dzisiejszych obchodów Święta Konstytucji, a potem cofniemy się w czasie w archiwizjach. Ostatnią pozycją naszego programu będzie magazyn telewizji lokalnych. W piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.